Można było nabawić się niejednego guza. Wyznaczyć, gdzie paść woda. Strażnicy napiętek zawsze cały obwód. Chociaż zdawał sobie sprawę, duża część ludzi mieszkała nie ryzykuje. Pieśń Alduin był już na tyle przyzwyczajony, że kradzież, złoto, cień, mysterious czasem jakiś człowiek. Część ludzi mieszkała nie ryzykuje. Pieśń Alduin był już na tyle przyzwyczajony, że kradzież. Dzień powoli dobiegał końca, a słońce malowniczo zachodziło za dachami starej dzielnicy, na którą Tellan spoglądał przez okno swojej pracowni. Była ona jedną z najstarszych części miasta i to z nią najbardziej związany był jego los. Niestety, wszystko, co kiedyś reprezentowała, powoli zanikało wraz z objęciem władzy przez Whitmora Rake'a, który został nieoficjalnie namaszczony przez zakon ascendentów. Wszyscy zdawali sobie sprawę, że to właśnie oni kierowali miastem. Lecz niestety ich kierunek nie był zgodny z poprzednimi przywódcami. Wszelkie wartości dawno temu uległy zniszczeniu, ujawniając aktualną sytuację, która przesiąknięta była polityką i układami z zakonem. Widać było na każdym kroku coraz większe rozwarstwienie społeczne pomiędzy elitami a biedotą. Każdy, kto stawiał opór polityce propagandy i rozdawnictwa, a jednocześnie zachował ostatnie resztki godności i wolności, był tłamszony na różne sposoby. Wszystko to działo się oczywiście w ramach obowiązującego prawa, które władze surowo egzekwowały. Tellan zdawał sobie sprawę, że jeśli sytuacja nie ulegnie zmianie, to powszechna obojętność może doprowadzić do tragedii. Niestety to, co działo się obecnie, było jeszcze gorsze niż sama posępność, która była czarną kartą w historii miasta.
Obecne otępienie masy społecznej dorównywało fanatyzmowi, który jak zawsze, według bliskiego Tellanowi człowieka, był niczym choroba, która bez leczenia rozwijała się po cichu, a kiedy już było za późno, wyniszczała cały organizm. Patrząc wstecz na układy i pozycje, jaką zdobył przez lata, teraz miał większe możliwości i odczuwał to wyraźnie. Podczas swojego pobytu tutaj przystosował się do panujących warunków i zawsze starał się korzystać ze wszystkiego, co los mu dawał. Wiedział, że nie warto zbytnio kwestionować systemu, lecz należy korzystać z niego na wiele sposobów, jak tylko jest to możliwe. W głowie Tellana pojawiały się pytania o to, jak doszło do tego wszystkiego, kto na to wszystko pozwolił i dokąd to wszystko prowadzi. Te myśli były szczególnie silne, kiedy spotykał ludzi takich jak ten tutaj. Odwracając wzrok od krajobrazu za oknem, skierował go na dość dobrze ubranego mężczyznę, który przechadzał się między dwoma wąskimi witrynami, niemal jakby był u siebie w domu. Jego gesty miały dać do zrozumienia, że wiedział, po co przyszedł. Patrząc na zegar, Tellan uznał, że godzina była już późna. Dlatego stwierdził, że nie ma sensu dłużej patrzeć na tę okrągłą twarz i trzeba mu pomóc podjąć jakąkolwiek decyzję. Zwłaszcza, że miał już zaplanowaną konkretną robotę na ten wieczór.
Czy życzy sobie pan coś jeszcze?
Zapytał, podchodząc do petenta, gdy ten przyglądał się prostemu sejfowi, który stał na wystawie.
Potrzebuję dobrego sejfu, a także serwisu zamka, który uległ uszkodzeniu. Zależy mi na wycenie obu rzeczy i czy będzie mi się to w ogóle opłacać w pańskim zakładzie.
Twarz klienta wiele nie mówiła. Puste spojrzenie, krzaczaste brwi, tłuste i pękate policzki tworzyły jakby jedną bryłę na kształt posągu wykutego w marmurze. Wzrok klienta był cały czas przykuty do małego sejfu, który dla Tellana był raczej zwykłym pudełkiem na kluczyk niż czymś wartym uwagi. Dało mu to do myślenia, że klient w ogóle nie zna się na temacie. Wiedział, że właśnie takim najlepiej wciska się byle złom, który może otworzyć prawie każdy, kto zna się na rzeczy.
Oczywiście, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby sprostać wymaganiom szanownego pana. Przede wszystkim skupmy się najpierw na kupnie nowego produktu, a następnie porozmawiamy o naprawach uszkodzonego sprzętu.
Odpowiedział sprzedawca, wskazując ręką na aktualny asortyment. Klient odwrócił się do sprzedawcy, pokazując ręką na dwie witryny.
Mam rozumieć, że to, co widziałem, to wszystko, co pan oferuje? Spodziewałem się więcej po pańskiej reputacji.
Jak szanowny pan zauważył, każdy sprzęt tutaj, który posiadam, może się pochwalić dobrym wykonaniem i najnowocześniejszymi zabezpieczeniami. Asortyment, który widać, jest dostępny od ręki. Natomiast robię też sejfy na zamówienie, ale to trwa dłużej, w zależności od wymogów klienta.
Klient podrapał się po zarośniętym policzku, po czym spojrzał na okno.
A jak sytuacja wygląda z naprawami zamków u pana?
Zajmuję się tym w zakładzie lub u klienta, ale to wszystko jest zawarte w cenniku.
A czy posiada pan cennik odnośnie indywidualnej usługi? Z dodatkowym zabezpieczeniem?
Stwierdził, patrząc na sprzedawcę.
To zależy, czego pan oczekuje.
Tellan, odchodząc od klienta, wrócił za swoją ladę, szukając w szufladach obecnego cennika dodatkowych usług. Po krótkiej chwili poszukiwań wyciągnął na blat księgę, która zawierała pokaźną bazę sejfów możliwych do zamówienia. Klient przebierał w ofertach, w szczególności zatrzymując się na stronach, które oferowały usługę dodatkowych zabezpieczeń. Sprzedawca odpowiadał szczegółowo na wszystkie pytania odnośnie specyfikacji produktów, jednocześnie kierując rozmową tak, aby móc jak najwięcej zarobić na przyszłej usłudze. Rozmowa przebiegała pomyślnie. Dygnitarz zdecydował się na zakup najnowszego sejfu z zabezpieczeniem najwyższej jakości, który jednocześnie w usługach zakładu Thormhod był najbardziej obciążony marżą. Zadowolony z transakcji, ślusarz zamknął cennik i odłożył go z powrotem.
Dobrze, a póki co, to chciałbym zamówić u pana serwis zamka do drzwi.
Jaki rodzaj zamka?
Nie mam bladego pojęcia. Spisałem tylko to, co było wygrawerowane na nim.
Magnif wręczył Tellanowi zapisane na karteczce inicjały, które brzmiały G V dwa N S.
A, Gerard i Vincent to bardzo dobry producent, a zamek serii Grimson Meadow dwa N S jest jednym z lepszych i naprawdę solidnych. No dobrze, ale co się dokładnie stało?
Nie mogłem wczoraj otworzyć tego szmelcu. Przekręciłem klucz do połowy i dalej ani drgnął. Ponawiałem próbę wiele razy i efekt taki sam. Wszak to pierwsza taka awaria, a założony mam od niedawna. Pytanie, czy podejmie się pan naprawy tego zamka?
Właściciel był bardzo zdziwiony informacją, dlatego że znał dobrze ten rodzaj zamków oraz producenta. Wyroby tej firmy były zawsze solidne oraz bardzo drogie. Sam korzystał z paru tych konstrukcji, dlatego wiedział, że możliwość uszkodzenia owego sprzętu praktycznie nie występowała. Zastanawiał się tylko, czy to była robota kogoś, czy raczej niestandardowa awaria sprzętu.
Dobrze, na kiedy ma być serwis?
Następnie zaczął sprawdzać w swoim grafiku, który miał zapisany w małym zeszycie obok świecznika.
Ja proponuję pod koniec tygodnia, ewentualnie na początku następnego. Wtedy będę mógł być osobiście.
Tellan wziął pióro i notesował kartkę, która leżała obok pojemnika z inkaustem.
Proszę sobie proponować, kiedy pan chce. Dla mnie liczy się jak najszybciej.
Klient oznajmił szorstko i chłodno.
Rozumiem, w takim razie w następnym tygodniu zaglądnę z samego rana. Poproszę tylko pana godność oraz dokładny adres.
Lord Magnif, rezydencja czterdzieści pięć, przy Górnej Alei w dzielnicy rządowej.
Tellan zapisał wszystko skrzętnie na karteczce, a następnie odłożył pióro do pojemnika z inkaustem. Magnif udał się w stronę drzwi i chwyciwszy za klamkę odwrócił głowę w stronę sprzedawcy, dodając.
W takim razie czekam na pana w ustalonym terminie. Proszę kontaktować się z moim majordomem Nikolajem.
Oczywiście. W takim razie do zobaczenia. Panie Magnif.
Łotr splunął na podłogę, oddając mu tym samym wszelki brak szacunku. Czując, że godzina jest już późna, podszedł do drzwi i zamknął je na dwa zamki oraz trzy potężne zasuwy. Następnie ustawił zabezpieczenie własnej konstrukcji przy oknie, które chroniło przed wszelakimi nieproszonymi gośćmi.
Teraz chciał się skupić na przygotowaniach do wieczornej roboty, dlatego buchalterię postanowił odłożyć na bok. Tellan podszedł do kamiennej ściany, na której wisiał zegar, i sięgnął do naściennego świecznika, aby wcisnąć drewniany przycisk przypominający do złudzenia sęk. Znajomy dźwięk zębatek wprawionych w ruch dobiegł do uszu złodzieja. Następnie pchnął ścianę lekko z barku i poczuł, jak owa poddaje się jego naporowi, ukazując sekretne przejście prowadzące w dół. Kręte schody nie były oświetlone i wymagały idealnego obeznania z terenem, co dla Łotra nie było żadnym problemem. Na końcu schodów paliła się skromna lampa, oświetlając lekko całe pomieszczenie. Jego ukryty gabinet był jego małym azylem, w którym miał wszystko, co potrzebował. Przyrządy, mapy, uzbrojenie, mikstury i złodziejski osprzęt ozdabiały ściany, a każda z tych rzeczy miała swoje specjalne miejsce. Wszystko było zadbane jak należy, żeby nigdy nie zawiodło w tym, do czego było skonstruowane i przeznaczone. Wszelakie ubrania, które w większości miał szyte przez znajomego krawca, dostosowane były do różnych warunków pracy. Wszystko to dekorowało wystrój jego podziemnego sanktuarium. Jednak najważniejszym miejscem był środkowy pokój z solidnym biurkiem wykonanym z moniurskiego drewna. Tutaj było centrum jego drugiego życia, gdzie planował, analizował i podejmował wszelkie decyzje związane z nocnymi eskapadami. Wszystko to było pozostałością po jego członkostwie w Bractwie Cieni, które teraz było dla niego niczym więcej jak tylko mrzonką dla naiwnych. Życie samotnego wilka bardziej mu odpowiadało. Bycie gildyjnym złodziejaszkiem przestało go już dawno interesować, bo chciał od życia czegoś więcej niż bycie chłopcem na posyłki. Wchodząc do swojej kryjówki, Łotr udał się prosto do biurka. Miał na ten wieczór tylko jedną robotę i chciał się dobrze przygotować. Było to jednak utrudnione, ponieważ posiadał wyjątkowo mało informacji co do zlecenia. Kontakt przedstawił mu tylko zarys misji, co jest jego celem oraz przybliżoną lokalizację.
Konkretów nie było wiele. Zaczął przeglądać mapę i obmyślać najlepszą drogę do celu, który znajdował się w opuszczonej części południowej dzielnicy. Możliwości były trzy. Zaczął od analizowania rozbudowanej sieci kanałów, które prowadziły praktycznie aż do samego końca. Po głębszym namyśle stwierdził, że byłoby to jednak zbyt ryzykowne, zwłaszcza że znał historię o dziwnych rzeczach, które się działy w tamtej podziemnej części. Inną możliwością była podróż ulicami. Tutaj problemem były głównie patrole straży, które wydłużyłyby czas dotarcia do celu. Trzecią opcją były dachy, które zawsze były najszybszą alternatywą dla tych, którzy cenili sobie zarówno szybkość, finezję, jak i pewną dawkę ryzyka. Ta trasa przez półświatek była nazywana złodziejskim traktem. Była to droga wyłącznie dla naprawdę doświadczonych graczy, ponieważ nie trudno w tym wypadku było o przykry incydent. Wiedząc to wszystko, wilk analizował i głęboko rozważał o swoich następnych poczynaniach. W dywagacji pomógł mu jego ulubiony specyfik, którym była szafirowa nalewka z jagód górskich o słodko-cierpkim smaku. Tellan delektował się trunkiem, patrząc na stare i zniszczone plany budynku, w którym był cel jego misji. Wiedział, że ostatnimi czasy w tym rejonie było widać aż zbyt dużą aktywność Straży Miejskiej, co dodatkowo go jeszcze intrygowało. Przedmiotem zlecenia było włamać się do sejfu w piwnicy i odzyskać mały sztylet wykonany z czarnego metalu, który miał dla zleceniodawcy wielką wartość.
Stare budynki, opuszczona dzielnica, straże na zewnątrz i stary sejf w piwnicy. Hm. No i oczywiście ja. <laughs> Wręcz idealne połączenie. Jeszcze tylko świątynnych hełmów brakuje i będzie komplet. Coś czuję, że to nie będzie do końca łatwa robota. No ale jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B i brać się do roboty. Noc czeka.
Stwierdził, odkładając mapę na bok, po czym zaczął przygotowywać wyposażenie potrzebne do wyprawy.
I na tym skończymy tą część. Historia niezapisanych czasów trwa dalej. Daj znać w komentarzu, co Ci się najbardziej podobało. A tymczasem do usłyszenia.